Witam wszystkich w kolejnym nagraniu z transportowego raju. Sobota, ósmego czerwca. Ja jestem nad jeziorkiem. <laughs> Jezioro nazywa się Vänern w miejscowości Linköping. Dobra, źle to wymawiam, ale Szwedem nie jestem. W każdym bądź razie sobota zapowiada się naprawdę fajnie. No, pogoda mogłaby się poprawić nieco, ale to raczej się pogorszy z tego, co prognozy patrzyłem. W każdym bądź razie nie będę leniuchował, coś trzeba pozwiedzać. W końcu nieczęsto byłem w tej Szwecji, w zasadzie jestem drugi raz. Mam nadzieję, że nie ostatni, bo naprawdę ten kraj mi się zaczyna coraz bardziej podobać. Najlepsza robota, jaką znam. Kurczę, nie dosyć, że jeżdżę gdzie chcę, zwiedzam sobie wszystkie kraje, to jeszcze mi za to zapłacą. No pięknie. Dobra, słuchajcie, plan na dzisiaj jest taki. Na pewno pojeździć troszkę obok tego jeziora. Chcę pojechać tam, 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 zobaczyć, czy da się w ogóle dojechać. Później do tej miejscowości, Linköping, gdzieś tam za, za drzewami jest. Zobaczymy, co tam fajnego można zobaczyć. I jeszcze dzisiaj chcę pojechać do miejsca załadunku. Nomen omen, do miejscowości Jönköping. Czyli <laughs> ciężkie nazwy, ale tam też niedzielę chcę spędzić jakoś aktywnie, bo tam też będzie jeziorko. Kurczę, pogoda mogłaby tylko się poprawić. Dobra, zabieram się za zwiedzanie, nie ma co tu sterczyć i czekać na deszcz, nie? Zwiedzanie zwiedzaniem, ale pomaleńku trzeba wracać, jakiś obiadek robić. Byłem w sklepie, <laughs> kupiłem sobie oczywiście rybę. No, jednak nie Norwegia, ale jednak blisko. W Szwecji trzeba było jakiegoś łososia sobie kupić. Teraz jadę, podziwiam szwedzką architekturę. No, na pewno inna, na pewno jest bardzo czysto tutaj. Fajnie, bo wszędzie czyściutko, schludnie. Jedziemy jeszcze, wiecie co, na zatoczkę. Znalazłem tutaj fajną zatokę. Sporo łódek stoi. Ja lubię łódki. Także można będzie popatrzeć, co, co tutaj cumuje. No, tanie nie są. <laughs> Ale może kiedyś będę miał okazję i sobie taką chociaż najtańszą popływam, co tutaj stoi. No i widzicie, domki fajne. Tak jak mówię, spokojnie. Nikt tu się nie drze. Czysto. Dla mnie bomba.
No, jeszcze chwila zadumy nad zatoką. Człowiek odpoczywa w takich miejscach. Cisza, spokój, pełno pięknych łodzi. Super. Hmm, kurde. Może gdzieś na wakacje się pojedzie też nad, nad nasze jeziora. Można by wypożyczyć taką łódkę, choć na jeden dzień popływać. W końcu człowiek po coś ten patent robił, nie? No dobra, chwilę posiedzę tutaj, odpocznę i jadę do auta. Trzeba pomaleńku, pomaleńku będzie obmyślać plan, jak tu jechać pod załadunek, bo tam podobno też jest gdzie stać, także jutro kolejny dzień, kolejna miejscowość do zwiedzania. Starczy na dziś zwiedzania, coś trzeba na jutro zostawić. No na jutro te sprzątanie chyba zostawię. Jakoś mi się dzisiaj nie chce. Jakieś kartony, pierdoły. Na szczęście bajka nie trzeba chować za kabinę. Może sobie podróżować na naczepie, czekać na jutrzejszy dzień, jutrzejsze wyzwania, bo jutro nowa miejscowość i zobaczymy, co tam ciekawego można będzie zobaczyć. No wiadomo, tutaj za tych parę godzin to gówno ja zwiedziłem, gówno zobaczyłem, ale też i pogoda raczej nie sprzyja takim wycieczkom. Wieje wiatr co chwilę, jakiś deszcz zaczyna padać. Może następnym razem. A wierzę w to głęboko, że następny raz też będzie. Może nie w tej miejscowości, ale na pewno w Szwecji. Jak widać, pogoda się nieco zepsuła. Czas się ewakuować. Z tej miejscowości jadę pod załadunek i jutro cały dzień zwiedzania jakiejś innej miejscówy. No dobra. Tutaj było fajnie. Wyspałem się, wypocząłem. Coś tam można było zobaczyć, pozwiedzać. Teraz trzeba pozwiedzać co innego. Z drugiej strony, patrzcie, jak to kurde szeroko. To jest strefa przemysłowa, kurde, fajna, szeroka droga.
Na trzysta metrów na rondzie trzeci zjazd.
Później będę jechał, to jeszcze kurde z tego nagram z drogi, jak to wygląda, bo tu nawet te boczne drogi są szerokie normalnie. Ja wiem, że pewnie nie wszędzie tak jest, ale póki co
Po dwustu metrach skręć w lewo na rondzie i zjedź trzecim zjazdem Strandgatan.
ja tam jestem zadowolony z takiej przejażdżki. Ruch niewielki, fajnie się jedzie, czysto, spokojnie. Można jeździć po takim kraju, kupywać tylko trzyosiowy ciągnik,
Skręć w lewo na rondzie i zjedź trzecim zjazdem.
zimówki i ogień. Zimą na Norwegię, nie? A co?
Kurde. Patrzcie, sobota. Spokój, cisza. Elegancko. I najważniejsze, nie ma zakazów jazdy dla ciężarówek.
Jedź rondem.
Czy to sobota, czy niedziela. Normalnie cywilizowany kraj. No nic. Podążamy sto pięćdziesiąt siedem kilometrów. Fajnie się jedzie, kurczę, powiem wam, ruch niewielki. Krajobraz cały czas tak samo zielony, można sobie spokojnie odpocząć. Jednak przyjemny kraj do podróżowania. No są takie miejsca, nie? Ja przypuśćmy lubię na Litwę, Łotwę, Estonię jeździć, nawet na Rosję lubiłem jeździć. Takie miejsca, gdzie człowiek bez stresu jedzie. Ma czas pomyśleć i odpocząć. No ja tu w zasadzie już niedaleko jestem. To niecałe trzydzieści kilometrów zostało. Więc jeszcze chwilę poodpoczywam. Niestety pogoda no słaba, słaba. Cholera, i patrzyłem prognozę na jutro. Wcale lepiej się nie zapowiada. No ale zobaczymy. Będzie trochę lipa, jak mnie to wszystko uziemi w kabinie. No nie po to do Szwecji przyjechałem, żeby w kabinie siedzieć. A raczej po to, żeby coś tam jednak zobaczyć i pozwiedzać. Tak czy siak, spoko, kurde. Cały czas po lasach, mniej więcej taka sama droga. Było trochę jednopasmowej, teraz tutaj się zmienia tylko na mijanki. Można jeździć. Oby do zimy, kurczę, bo tutaj coś czytałem, że zimą potrzebne są już takie rasowe zimówki na prowadzącą i ciągnącą oś. Nie wiem, ile w tym jest prawdy, bo to chyba na e-transporcie wyczytałem. Na pewno bliżej zimy będę zagłębiał ten temat. Jak to się jakoś będzie układać, to się najwyżej opony no, drugie kupi i tyle. I będę miał na zmianę. No ale to zobaczymy jeszcze. Czas pokaże. Muszę ogarnąć powroty, wiecie, bo to wyjazdy już, już nie są złe. Myślę, że zimą będą jeszcze lepsze. No ale powroty to na razie no, słaby temat. Kurczę, pracuję nad tym, ale jeszcze chwilami pewnie zejdzie. Parę kursów będę musiał zrobić z takimi słabymi powrotami, ale już, już coś się zaczyna rodzić. Już mam jakiś plan. <laughs> Zobaczymy, jak będzie z wykonaniem.
Okej. Bestia zaparkowana, spoko. Firma obok, jeszcze lepiej. Także w poniedziałek mam nadzieję, że będę pierwszy w kolejce. Tak wiem, znowu stoję w krzakach, ale tak właśnie lubię, to mi pasuje i tyle. I tego zmieniać nie planuję. Jutro, mam nadzieję, pogoda się nieco poprawi, wietrzysko wieje, dziesięć stopni ledwo. Katastrofa. Mam nadzieję, że nie uziemi mnie to e, przez cały dzień w kabinie. No niedopuszczalne wręcz. Dobra, osiemnasta godzina, więc na spokojnie można robić jakąś kolację, układać się pomału lulu. Wyśpię się tu na pewno, <laughs> bo tu dopiero jest cisza i spokój. Kurczę, tutaj naprawdę nikt raczej nie powinien jeździć. To jest ślepa ulica, więc raczej spokojnie będzie. Dobra, rozejrzę się jeszcze, co tutaj dobrego, jak tu wjechać na poniedziałek. Patrzę mapy Google, co dobrego można na jutro zobaczyć. No i co? Widzimy się za dwie sekundy, czyli w niedzielę. Dwie sekundy później niedziela, dziewiąty czerwiec. Bike stoi, czeka, kurde, pogoda wam powiem straszna. Webasto musiałem włączyć w czerwcu. Cholera, zimno jak nie wiadomo co. Ubrałem bluzę, a to jeszcze coś. I jadę, jadę, muszę coś pozwiedzać. Mamy teraz okienko takie pogodowe, bo ogólnie to wieje wiatr, co chwilę spada jakiś deszcz straszliwy, nawet grad. No i tutaj mam takie półtorej godziny podobnoż według prognozy Google, że jakaś pogoda będzie. Zimno, nieprzyjemnie, ale i tak trzeba to wykorzystać. Trzeba jechać coś zobaczyć. No bo gdzie? Siedzieć w kabinie? No, no nie, no, no, no po prostu nie i koniec. Ale wyspałem się niesamowicie. Kurczę, wyobraźcie sobie, ja, który naprawdę ma problemy ze snem, obudziłem się o dziewiątej trzydzieści. Aż sam w to nie mogłem uwierzyć. Ale tak jak mówię, no spokój, cisza, lasek za mną, wprawdzie wykarczowanym, ale jest. Więc naprawdę bardzo fajna, miła miejscówka. Jutro budzik nastawię, bo tu od siódmej otwierają, także trzeba będzie gdzieś na jakąś szóstą ustawić budzik, żeby się ogarnąć. No i miejmy nadzieję, że jutro szybko załadują, choć nie muszą. W zasadzie o dwudziestej drugiej mam prom z Malmo, więc nie ma co się mocno śpieszyć. Ile będę ładować, tyle będę ładować, ale jakby szybko załadowali, to jeszcze można będzie coś po drodze pozwiedzać, nie? Dobra, siadę na swojego wiernego bajka i lecę. Zobaczę, co jest obok miejscowości Jönköping. <laughs> Dobra, jadę. No, się niekoniecznie wstrzeliłem, cholera, deszcz spadł. Szczęście udało się Pod jakąś wiatę na stacji paliw wjechać. Przeczekam to, mam nadzieję. No kurde, niby chmur nie ma, a taki rzęsisty i bardzo zimny deszcz. Wiecie co? Pomaleńku kończymy te występy na szwedzkiej scenie. Dojechałem do miasteczka, obok jakieś jeziorko. Niestety pogoda wcale nie sprzyja. Co chwilę pada deszcz, znowu idzie czarna chmura. Już zmokłem, już jest zimno, a będzie pewnie jeszcze gorzej. Do auta jest cztery kilometry, więc chyba pomaleńku czas wracać. Niestety miałem nadzieję na coś więcej. Może następnym razem. Nie, na pewno następnym razem. Nie ma takiej opcji. Na pewno na Szwecję wrócę, a w planach jest również Norwegia, także coś się pozwiedza. Niestety nie dzisiaj, pogoda nie dopisuje, mimo że jest czerwiec, powinno być ciepło, słonecznie, to jest pochmurno, zimno i wiecznie. Uciekam do samochodu z powrotem. O, w samą porę wróciłem, ale się rozpadało. Dobrze, później trzeba będzie porządek zrobić na naczepie, bajka schować. Ale kurde, bym zmoknął strasznie. No jest dobra, coś zjeść, kłaść się, oglądać film. Poniedziałek, dziesiąty czerwiec, za dziesięć siódma. Ja się obudziłem, ogarnąłem się, odsłoniłem zasłonki i taki oto widok przede mną. Kurczę no, starają się wepchać naprzód, mimo że jest zakaz. Za mną oczywiście żadnego auta nie ma, nikt się nie ustawił, ale przede mną jak najbardziej. No nic, zobaczymy. Ja dzisiaj akurat mam czas, że nie bardzo mnie to ani ziębi, ani grzeje. Zaraz otworzą bramę, to pójdę do biura, zobaczymy jak to pójdzie, bo tak w zasadzie tę awizację też mam chyba na dziesiątą czy na jedenastą, także na spokojnie. Pogoda się nie poprawia. Dalej wieje wiatr, dalej jest zimno. Cholera jasna, nie, nie wstrzeliłem się w pogodę akurat, jeżeli chodzi o zwiedzanie Szwecji. O, spoko, poszedłem do biura. Od razu rampa numer piętnaście. Elegancko. Mam nadzieję, że szybko pójdzie. Zaraz zaparkuję pod rampą i trzeba będzie kluczyki im oddać. Ot taką, taka polityka. Się zaczyna troszkę zjeżdżać tutaj narodu. Szczerze powiedziawszy, Girteki to się najwięcej zaczyna zjeżdżać. No ale wielka firma, no to i dużo aut mają wszędzie.
Oczywiście mocno kontrowersyjne, no ale co poradzisz? Istnieją i tego na to się nic nie poradzi. Kurde, elegancko. Dobrze, że od razu dostałem wrota. Jeszcze, żeby od razu zaczęli ładować, to człowiek by na spokojnie jechał i coś jeszcze po drodze może udałoby się zobaczyć. No i luks, załadowane. Eee, zgadnijcie, kiedy skończyli ładować. Oczywiście jak czajnik postawiłem na kawkę i <laughs> zaczął świstać, to wtedy z papierami przyszedł. Ale to bardzo dobrze. Mi się nigdzie nie śpieszy, więc na spokojnie można kawkę wypić, śniadanko zjeść i można pomaleńku ruszać. No wiecie co? Się władowałem z tym ładunkiem. No wprawdzie fajnie, bo lekko i w dobre kody, ale się okazało, że mam okienko na rozładunek, tak zwany fix, dopiero na środę na ósmą. No cholera jasna i nie mogą tego zmienić. Aj, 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 aj. Za dużo czasu tu po prostu zajmie. No ale tak bywa. Nic już z tym nie zrobię. Naczepa załadowana. Jak to spedycje, <laughs> jak w konia kogoś nie zrobią, to żyć nie mogą, nie? No ale i tak będzie przyzwoicie. Uj, oj, oj, ale tu garb. Aj, kurczę, tachograf mi już krzyczy o kalibracji, która będzie na początku sierpnia. No ale ja tej kalibracji robić nie będę, bo i tak trzeba wymieniać tachograf. No tak czekam, <laughs> co nasz rząd wymyśli, bo zrzeszenia wszelkie i stowarzyszenia przewoźników krzyczą, żeby jakieś dotacje, coś wspomóc ten bidny transport. <laughs> Ja na to nie liczę. Oj, szczerze, szczerze wątpię, żeby tutaj cokolwiek udało się ugrać. No, ale kto wie, może się mylę. W każdym razie ja tachograf będę musiał tak czy inaczej wymienić, więc gdzieś pod koniec lipca będę się umawiał już na wymianę
Po stu metrach skręć w lewo, czterdzieści siedem, ustaw G, następnie skręć w prawo.
tachografu. Dobra, szukam tutaj drogi wyjazdowej i podążamy w kierunku portu.
Skręć w lewo, następnie skręć w prawo.
Coś po drodze może uda się jeszcze zobaczyć. O, po niezwykle relaksującej podróży dotarłem do portu. Fajnie, byłem już po bilet, mogłem nawet o siedemnastej płynąć, no ale po co mi się śpieszyć? Dopiero na środę rozładunek, więc płynę o dwudziestej drugiej. Postoję sobie tutaj, <laughs> pocieszę się trochę szwedzkim klimatem, choć wieje niesamowity wiatr, no ale przynajmniej słońce wyszło i bardzo dobrze. Za chwilę trzeba gary wyciągać. Mam od mamusi bardzo dobre grzyby. Troszkę do tego cebulki, jajeczko, mm, aż ślinka cieknie. Dobra, do garów, do oglądania jakichś filmów.
Po siedemnastej pójdę po bilet i o dwudziestej drugiej prom. No i co, starczy tego leżakowania. Trzeba wjechać do portu. Bilet już wszystko mam, także nie ma co na parkingu sterczeć. <laughs> Przestawię się jakiś kilometr dalej i se posterczę już w porcie. Tam zrobię zakończenie, zrobię ee, prom, kolej.
Na końcu drogi skręć w lewo, Następnie skręć w prawo.
I zobaczymy jakoś przez noc chyba lepiej prom brać, tak mi się wydaje przynajmniej. Szybciej mija, nie? Człowiek prześpi wie-, większą część rejsu i jakoś to szybko mija. No dobra, przejeżdżam przez tą bramkę. Zobaczymy, jak tamta się otworzy. No i, i o dwudziestej drugiej popłyniemy. Dobra, czas było wjechać na prom. Niestety na górny pokład. Cholera jasna. Nie podoba mi się to. To jest ciasno i trzeba pamiętać, że tutaj na manualnej skrzyni się wjeżdża. Widzisz? Super. Ale mnie ustawili, kurde, na samym tym. Na samym szczycie. Spoko. Kurczę, ależ mnie ustawili, no. <laughs> Ciekawe. No dobra, teraz tylko poszukać, gdzie tu wejście jest. Czy z dołu, czy z góry. O cholera, jaki salon dostałem. <laughs> Coś mi się wydaje, że sam tu nie będę. Ale zobaczymy. Z oknem. Super. Stoję na pokładzie dziwnym, na podnoszonym znowu. I taki fajny pokoik. No spoko, zobaczymy, czy tam nie dokwaterują tu jeszcze dwóch. <laughs> To chyba jakiś apartament musi być. A więc tak, tu lądują helikoptery, a tam stoi sobie bestia. O to, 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 to. Spoko. Troszkę tu zapchane, trochę tu wiecznie. Będzie ciekawie się wyjeżdżało. Znowu jakieś nawrotki, jakieś dziwne manewry. Ale dobra. Najważniejsze, że zaraz będziemy odpływać. No i jutro rano w Niemczech. Szczerze mówiąc, wolałbym, żeby nikogo mi nie dobawili do kabiny, no ale trochę duża, także nie sądzę, żebym tam sam był. No ale to zobaczymy.
Hm. Żegnamy się ze Szwecją. Mam nadzieję, że niedługo tu wrócę. Odpływamy i wychodzi na to, że ten fantastyczny apartament jest tylko dla mnie. Nikogo chyba mi nie dokwaterują już, skoro płyniemy. Chyba że ktoś strasznie spóźniony będzie. No i przynajmniej będę miał widok, jak sobie płyniemy. A co? Dobra, do kąpieli i do spania. Noc jednak będzie krótka, o siódmej piętnaście powinniśmy dopłynąć. No i spoko, z rana na śniadanie. No i dopłynąłem do Niemiec. Kurczę, już mi się to nie podoba. Koło Hamburga oczywiście tradycyjne korki. A mnie opuszczają na dół. Trzeba palić maszynę. No, mam ostatnio fart do tych ciekawych pokładów, co? Deszcz pada, pogoda cienka. Rozpoczęcie Niemcy. Dobra, dzisiaj za dużo do zrobienia nie ma, także na spokojnie, bez stresu. Jedyne co zostaje, to dojechać do Peine. A więc dobrze, moi drodzy, kończymy pomaleńku to nagranie na ziemi niemieckiej. Następne tradycyjnie w niedzielę. Tak jak powtarzam za każdym razem, nie zapominajcie subskrybować. Was to nic nie kosztuje. Zostawiajcie łapki w górę. Komentujcie. Dla was to zajmuje dosłownie sekundę, a jednak znacząco zwiększa zasięgi tego kanału. Dzięki, do następnego, cześć!
Na końcu drogi skręć w prawo.